No widzimy dosyć taki tam, kurczę, no, brud, ten osad. Tarczki są wręcz powyginane, czyli ten hamulec jest ewidentnie spalony. Problem, że tutaj w ciągniku dość mocno zmodyfikowano moc silnika. To jest plus minus pewnie gdzieś około trzydziestu koni została podniesiona moc. Witam serdecznie z warsztatu w Tarnowie Podgórnym. O, widzimy tutaj trochę maszyn stoi różnych, ale dzisiaj byśmy się skupili na tym tutaj ciągniku. Widać rozebrany układ napędowy. Ciągnik siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt Dyna V T z dwa tysiące jedenastego roku. No, przebieg, przebieg ciągnika to jest około sześć tysięcy z malutkim haczykiem, bo tam chyba niecałe sześć tysięcy dwieście godzin. No i ciągnik trafił do warsztatu, ponieważ yy, ma problemy z jazdą, ściśle mówiąc z niestabilnym ciśnieniem w przekładni Vario. To już wcześniej przy okazji poprzedniego modelu ciągnika było omawiane. Przekładnie w zasadzie te same, czyli tylny most. Tutaj przekładnia to jest taka sama jak w Fendcie, nazwa jest inna, czyli w Fendcie nazywa się to Vario, a tutaj Dyna V T. Zejdziemy do środka, przekładnia jest wymontowana. No widzimy dosyć taki tam, kurczę, no, brud, ten osad. No i taki niestety olej tej przekładni był, czarny, co tutaj będzie można zobaczyć. Tu jest ten olej z tej przekładni, więc jeżeli popatrzymy, olej z przekładni bardzo ciemny, prawie jak silnikowy. Czym to może być spowodowane? No, ewidentnie przegrzane, tym bardziej, że olej w tej przekładni był wymieniany przy około stu pięćdziesięciu godzinach pracy wcześniej. A tutaj mamy tą też, że przekładnię wymontowaną. To jest akurat model M L sto sześćdziesiąt, trochę słabsza jak w modelu siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i widzimy tu też takie, nawet po tych elementach, że ten olej bardzo ciemny, taki przypalony. No i jeżeli doszło tutaj do przypalenia oleju, to nawet na rzeczach, które normalnie się świecą, już nie chcę tu używać takich może niecenzurowanych skojarzeń, jak u pewnego zwierzęta, zwierzęcia pewna część ciała powinna się doświecić, a tutaj to jest takie dosyć czarne, ciemne. No a spowodowane to tym, że No, nadmiernie się grzeje olej w układzie. Na to może mieć wpływ tutaj różne rzeczy. I doszliśmy, że najprawdopodobniej jest to problem z układem hamulcowym lub no, nie do końca umiejętną eksploatacją ciągnika. Tu też sprawdziliśmy te łożyska tutaj, jeżeli chodzi o, o stronę, od strony pompy, to tutaj większego problemu nie ma. Natomiast yy, raczej od strony silnika, natomiast przy stronie pompy to tak samo dokładnie praktycznie jak w poprzednim filmie było widać, łożysko nam tutaj wychodzi. No i jest gdzieś tutaj już się łożysko obróciło po budowie. Tam. Czyli mamy ten sam efekt co poprzednio. Trzeba będzie to rozebrać, zweryfikować, zobaczymy co z naprawą, ale boimy się jeszcze jednej rzeczy, że no z powodu tej wysokiej temperatury też i nie wiadomo jak wyglądają e, tłoczki na sekcjach tłoczących e, i pompy i silnika. No i być może tutaj trzeba będzie jednak większy remont, a może i w ostateczności nawet wymianę przekładni na inną zastosować, no ale to trzeba tutaj rozpatrzyć i tak dalej. No, tu obok stoi ładowarka, ładowarka Faresin, model akurat sześć dwa sześć, wersja Classic, yy, czyli to jest taki najmniejsza ładowarka w ofercie Faresina w wersji Classic, jest jeszcze wersja AgriTop, różnią się specyfikacją, wyposażeniem właściwie, yy, konfiguracją, natomiast jeżeli chodzi o główne parametry pracy, to czy to jest AgriTop, czy, czy Classic, tutaj większych różnic nie ma. Ładowarka o udźwigu dwie tony sześćset, sześć metrów wysokości, silnik marki Yanmar, siedemdziesiąt koni. O, tutaj umiejscowiony z boku, tak jak we wszystkich zresztą praktycznie ładowarkach. Układ hydrauliczny o wydatku osiemdziesięciu litrów na minutę, napęd hydrostatyczny, prędkość maksymalna trzydzieści kilometrów na godzinę. W tej ładowarce tutaj akurat pokażę, montujemy, przygotowujemy do klienta, nie jest naprawiana, montujemy kamerę cofania. Normalnie jest lusterko, ale klient życzył sobie, że w pewnych okolicznościach, jeżeli marsz jest ustawiony na pewnej wysokości, zasłania lusterko, a żeby operator jednak miał zapewnione pole widzenia do tyłu, no kamera, monitor w środku będzie zamontowany. Tutaj widzimy akurat układ amortyzacji wysięgnika. W tej maszynie jest też zamontowany, także ten siłownik nam, ramię w czasie jazdy nam nie drży. No ale to, to nie jest jakby główny, główny temat tego filmu, więc przejdziemy z powrotem do ciągnika. I co tutaj widzieli, widzimy? No, jeszcze raz zajrzymy do tej skrzyni.
Hamulec przedniej osi, czyli zamontowany na wale napędowym przedniej osi i tak jak tutaj widać, tarczki są wręcz powyginane, czyli ten hamulec jest ewidentnie spalony, no i ten syf w środku to najprawdopodobniej w większości pochodzi właśnie z tego hamulca. Też sprawdziliśmy hamulce w tylnej osi, czyli te normalne hamulce też widzimy tutaj, że troszeczkę jednak te hamulce ucierpiały. Zresztą i tutaj mamy tarczę rozpierającą. Tu jest właśnie przekładka. Też widać brązowy kolor, czyli od temperatury. No i tarcz rozpierającą i tarcz hamulcowe. Prawdopodobnie, no bo ciągnik pracuje głównie w pracach transportowych, yy, prawdopodobnie no to albo jest coś nie tak z układem hamulcowym w maszynie towarzyszącej lub w sterowaniu układem hamulcowym w ciągniku i to powoduje, że chyba większą, jakby, od, jakby to nazwać tutaj ładnie, jakby większość hamowania przyjmuje na siebie ciągnik, no i wtedy niestety tutaj to się wszystko gdzieś gotuje, grzeje, wysokie temperatury, no i olej nie wytrzymuje. Jak olej właściwie dostanie, zostanie raz przegrzany, to już straci swoje właściwości, no i na efekty końcowe długo nie trzeba czekać. Inna moc, inny, że problem, że tutaj w ciągniku jednak dość mocno zmodyfikowano moc silnika. To jest plus minus pewnie gdzieś koło trzydziestu koni została podniesiona moc, no bo pewnie przyczepy duże, yy, czy yy, inne maszyny zbyt duże do tego ciągnika, no ktoś, że powiem, z trendem czasu, że wszyscy podnoszą moc, no to też podniósł moc, no być może dzisiaj efekt odwrotny, że teraz w związku z tym, że się podniosło mocno, to niestety trzeba będzie tu jakieś koszty naprawy znaczne podnieść, bo gdyby faktycznie może ta moc była nominalna, to przyczepy byłyby mniej przeładowane, może by układ hamulcowy dał radę wyhamować z tym transportem, a nie, że tutaj mamy teraz dosyć spore zniszczenia w ciągniku. Widzimy też tutaj ocieknięte tam przewody, czyli to też taka choroba pompek hamulcowych. Gdy pokażemy, też przy pompkach jest mokro, więc to jest jakby tam początek. No ale już pompki hamulcowe są opocone, więc gdzieś ten olej się tam przedostaje. To też trzeba będzie jeszcze dokładnie sprawdzić, czy na pewno są te pompki już nieszczelne. Jeżeli pompki nieszczelne, no to wiadomo, że trzeba zobaczyć też do akumulatora olejowo-gazowego w ciągniku i co powoduje, że te pompki zostają no, popalić, że tak powiem, no i, i uszczelnienia puszczają, tu jest ten akumulator właśnie, uszczelnienia dostają w pierwszej kolejności albo wręcz nawet rozsadza pompki. No, wszystko trzeba będzie umyć, rozebrać jeszcze ten hamulec, zweryfikować dokładnie, policzyć koszty. No i zobaczymy, co nam tutaj z tego tutaj wyjdzie i jaką tutaj najbardziej sensowną propozycję złożyć klientowi, jeżeli chodzi o naprawę tegoż ciągnika, żeby to zrobić dobrze, skutecznie, no i jeszcze w jakichś rozsądnych pieniądzach. Pewne rzeczy tu jeszcze inne. Widzimy obrotnicę błotnika przedniego. Ewidentnie oberwany sworzeń. Myślę, że jak to się rozbierze, że się sworzeń da przyspawać, znaczy no na pewno się go da przyspawać, ale chyba że już jest uszkodzony sworzeń, więc wtedy będzie gorszy problem, gdyby całą podstawę, ale myślę, że tu się tylko pospawa ten sworzeń, wymieni łożyska na nowe, bo tam widać ewidentnie, że jest sucho w środku. No i to łożyska pewnie zatarły się i, i gdzieś tam potem to oberwało sworzeń, no bo gdzieś coś musi puścić. Wentylator silnika, też tutaj mamy już uszkodzenia. Mogę ktoś powiedzieć, że takie uszkodzenia dużo, niedużo, natomiast trzeba pamiętać o tym, że ten wentylator już jest, w tym momencie jest niewyważony i przy większej prędkości obrotowej na pewno będą drgania, a co może się w efekcie skończyć, to się w najlepszym wypadku zepsuje sprzęgłowisko, w trochę gorszym wypadku e, uszkodzi się tutaj łożyskowanie na pompie wody. No, a taki już czarny scenariusz, to ten wentylator odpada, wpada w chłodnicę i uszkadza nam chłodnicę, więc to też dosyć taki element istotny, jeżeli mamy brak już w wentylatorze, no to tutaj nie ma innego wyjścia, jak ten wentylator trzeba wymienić. Pewnie, że widzieliśmy już różne przypadki, że ktoś do równego obcina łapki. No można jakoś to sobie radzić. Pewnie, że gdyby nie było wentylatora i, i w takiej sytuacji awaryjnej, gdybyśmy wszystkie łapki równo ścieli, no to to na pewno będzie lepiej wyważone niż teraz jest w tej sytuacji. No ale też wiadomo, że ścinając łapkę zmniejszamy powierzchnię yy, tych łapek, no a co za tym idzie też, no zmniejszamy wydatek układu chłodzenia, no i wtedy możemy mieć też taki efekt, że układ się będzie przegrzewał i tak dalej. No i tak widać, tutaj jeżeli chodzi o silnik, silnik Sisu, albo e, A G C O Power, to jest, się nazywa właściwie, bo wcześniej to była nazwa Sisu, ale to jest to silnik, teraz należy Sisu do, do grupy A G C O i nazwa jest też A G C O Power.
Sześciolitrowy silnik, układ Common Raila. No ale tutaj widać filtry. Filtry klient stosował oryginalne, więc tutaj jakby nie można powiedzieć, że klient oszczędności jakieś stosował w eksploatacji ciągnika, bo nie stosował oszczędności. Raczej te przeglądy też w miarę regularnie. No ale tutaj ciężko teraz powiedzieć, czy klient jeździł sam, czy może operator, który może nie do końca zwrócił uwagę, że y, czy układ hamulcowy działa poprawnie y, i czy zareagował, y, żeby ewentualnie no, to sprawdzić, no bo tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to tutaj problem leży po stronie układu hamulcowego, który nam spowodował uszkodzenie przekładni. Tu mamy też, dosyć często się zdarza, dolny czujnik yy, skrzyni, no wyciek wkoło niego mokro, to też trzeba będzie tutaj pousuwać tutaj miejsce na górny czujnik yy, przekładni. No tutaj, tu jest w miarę sucho, no wiadomo, tu już jest nawet olej nie, nie do końca sięga. Natomiast no, dolny to zawsze jest zanurzony w oleju i tam jak drobna nieszczelność, to, to nam się ten olej przedostaje. Tutaj spuszczamy olej z układu hydraulicznego. No i ten olej w przekładni powinien w zasadzie tak wyglądać, czyli taki bardziej miodowy kolor, może nie super jasny, ale to jest dokładnie ten sam olej, więc on też mniej więcej podobnie powinien wyglądać w przekładni, jak tu wygląda w hydraulice, a jak wygląda w przekładni, to było widać wcześniej na filmie, że tam wyglądało to nieciekawie. Poduszki zawieszenia kabiny. Tutaj no, nie można się tak za bardzo do, do nich doczepić, są ok, więc chociaż na poduszkach się zaoszczędzi. Tutaj resztę układ sprężarka, wszystko tu jest w miarę suche. No ale te obrotnice trzeba będzie porobić jedną, drugą, sprawdzić. Sprawdzić końcówki drążków kierowniczych, bo to też, jeżeli chodzi ciągnik dużo w transporcie, to jednak to się wybija dosyć często. No i trzeba też tutaj zareagować odpowiednio w momencie, żeby nie spowodować większych uszkodzeń. No, resorowana oś, przedni wałek, przedni tuz, czyli taka dosyć bogaty, wyposażony ciągnik, wielozadaniowy, ale no przykro się stało, że, że się zepsuło. Węże też musimy tu przepatrzeć, ponieważ no, tak jak tam poprzednio też pokazywaliśmy na filmie, no gdzieś tam się przecierają, tu widać o przetarty, no oczywiście nie jest to jakieś groźne przetarcie, bo, bo, bo jest to tam częściowo starta osłona gumowa, ale natomiast yy, tu producent, taka uwaga, producent mógł jednak przewidzieć i na te przewody założyć osłony te plastikowe, takie spiralne. Wtedy te przewody są w zasadzie, no nim się przetrze osłona plastikowa, to dosyć długo by trwało. A tak to od razu przeciera się przewód, no i to z nie Może pęknie to w najmniej odpowiednim momencie. Raz, że wycieknie olej. Dwa, no to może nam unieruchomić ciągnik przynajmniej na dzień, czy, czy tego kwestia wyciągnięcia przewodu. Wiadomo, że jak tu jest dosyć ciasno, to potem jest też problem z wymianą tych przewodów, więc sama praca, czas poświęcony na wymianę przewodu jest dosyć długi, no koszt dorobienia przewodów, czy wymiany na oryginalne, bo nie wszystkie da się dorobić. Yy, na przykład jeżeli przewód jest częściowo metalowo, częściowo rurka, no to zakłady, które dorabiają przewody, nie chcą takich niestandardowych przewodów dorabiać, albo jeżeli dorabiają, to bez jakiejkolwiek gwarancji, no ponieważ no, wtedy wykorzystują jakby stare końcówki, czyli część przewodu starego, nie da się tego już potem skutecznie zacisnąć, no i w efekcie może to nam się gdzieś rozsadzić. Tu akurat takich przewodów, jak widać, nie ma w tym, tej wersji ciągnika, no ale nieraz to gdzieś tam jest, że jest powiedzmy odcinek metrowy, czy, czy, czy półmetrowy gumowy, półmetrowy metalowa rurka i ta rurka już jest zaciśnięta na przewodzie i wtedy nie da się tego jakby tam skutecznie dorobić, naprawić, więc pozostaje nam oryginalny przewód. No a to wtedy te oryginalne przewody niestety troszeczkę kosztują, no natomiast wszystkie inne gumowe to w zasadzie się dorabia, zaciskuje się, zacisk, no wyrobi się nowy przewód praktycznie, stare się wszystko wyrzuca z nowych końcówek, z no, no, nowy element, no i hula to dalej. Ktoś tam może spytać, co tam robi ciągnik, ciągnik Arbos. No stoi na warsztacie. Yy, a ściśle mówiąc, jest to ciągnik nowy. I tutaj zgłaszaliśmy, klienci zgłaszali, że w ciągnikach w wersji Global dość ciężko pracuje pedał sprzęgła. No i informacja przesłana do producenta. Producent opracował i teraz nam przesłał zestaw modyfikacyjny sterowania pedałem sprzęgła. No i taki tu pierwszy zestaw właściwie montujemy od razu do nowego ciągnika, który jeszcze nie był jakby używany. I zobaczymy, jak to nam tutaj wyjdzie. I wtedy, jeżeli, że tak powiem, przećwiczymy mechanizm wymiany tego układu, no to będziemy montować do pozostałych ciągników, które już tam użytkownicy użytkują, a ten dość stosunkowo ciężko pracujący pedał zostanie zmodyfikowany na lżej pracujący. Dotyczy to tylko pewnej grupy ciągników, no ale to yy, zawsze tak bywa niestety, że jak mówimy, nazywamy to kolokwialnie choroby wieku dziecięcego w nowych maszynach, nowych modelach. Na pewno niedogodności występują i które w czasie eksploatacji trzeba później troszeczkę poprawić, zmodyfikować i I aby tutaj fabryka wysłuchała naszych, naszych tutaj opinii, właściwie opinii klientów. My je tylko przekazaliśmy do, do fabryki, no i opracowano nowy sposób. No trochę tutaj to też będzie producenta kosztowało niestety, no ale trzeba to poprawić, skoro ma być aby klient zadowolony z użytkowania maszyny takiej czy innej, czy to dotyczy ciągnika, kombajnu, czy, czy chociaż tutaj wcześniej omawianej ładowarki. Lepiej pewne rzeczy poprawić, zmodyfikować i dostosować do oczekiwań klientów. Tymczasem dzisiaj dziękuję serdecznie za uwagę. Proszę o łapkę w górę, subskrypcję kanałów. Natomiast jeżeli będziemy naprawiać przekładnię, no to może też nakręcimy krótki film, a na pewno nakręcimy jakby drugą część filmu na zakończenie naprawy tego ciągnika. Wtedy też będzie podana informacja, jaką wersję klient wybrał, czy wersję tutaj naprawy przekładni, o ile się da naprawić, czy wersję wymiany przekładni. No i jakąś krótką relację przygotujemy. Dzięki serdecznie.